Dzień dobry, ze mną pani Władysława Ślazyk. Pani Władzia wykonała palmę, która wczoraj wieczorem stanęła na limanowskim rynku. Znamy parametry tej palmy, pani Władziu, jaka ona jest wysoka?
Wykonałam palmę, która ma osiemnaście metrów.
osiemnaście metrów wysokości.
Wysokości, tak, raczej ta, w takich metrach ją po prostu robimy.
Proszę powiedzieć, ile materiału do niej zostało zużyte, bo widzę, że piękne kwiaty, no można by było się zachwycać bez końca, wstążki, e, dekoracja.
Bardzo dużo było materiału zużyte. Zielone, kolorowe kwiaty, wstążki, no i wierzby, bukszpany. Jedna sosna, druga sosna, w każdym razie były dwa gatunki sosny, no i wierzby kręcone. I patyki z wierzby.
Jak czasochłonna to była praca, bo ciężka na pewno.
Bardzo ciężko, bardzo ciężka była praca, bo była pogoda taka, jaka była pogoda, no.
Proszę powiedzieć, ile czasu pani potrzebowała na przygotowanie tej palmy i kto pomagał?
No, mąż mi to pomagał, Jan. No i tyle. Dużo, dużo po prostu żeśmy włożyli wysiłku w siebie i tak, żeby ładnie wyglądała na rynku.
Udało się ją tutaj jakoś przytransportować.
Udało się, udało się przetransportować, bo wczoraj o dziesiątej wieczór żeśmy ją stawiali. Żeby nie zatrzymywać ruchu, więc po prostu przyjęła ekipa, która tą palmę stawiała.
Ale wyjeżdżając z osiedla wspomniała pani wcześniej, że no o, takie troszkę widowisko było.
To było widowisko, bo tam było wszystko, i straże, i ochrona, ludzie w, w tych kabatkach, po prostu tych, jak się to nazywa, w tych kamizelkach ochrony, no musieli tak iść, dlatego że to jest dla ochrony.
No i bezpiecznie, żeby było przecież, tak?
No i bezpiecznie, żeby było, to żeśmy to poprzywozili zwyżka, nie zwyżka. Było bardzo wesoło, bo to jechało na światłach, widowisko było piękne w nocy.
Pani Władziu, dziękuję w imieniu wszystkich mieszkańców, no i tych, którzy będą tutaj Limanową odwiedzać i gościć w czasie Świąt Wielkanocnych.
No i pozdrawiamy jeszcze tych, co przywieźli, tylko nie wiem, jak się ta firma nazywała, bo to było w nocy, to była całkiem inna firma. Bardzo eleganckie po prostu wyposażenie mieli. I wszystkich pozdrawiam, niech długo żyją.
I na koniec, pani Władziu, życzenia dla mieszkańców naszego regionu.
Wszystkiego dobrego, najlepszego. Po prostu dla święta, no i żebyśmy tą Limanową jakoś prezentowali.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.